Hej czołem, co jakiś czas dzięki Waszej pomocy przedstawiam Wam no, relacje z ćwiczeń żołnierzy rezerwy, z ćwiczeń obowiązkowych, z ćwiczeń przymusowych. Można powiedzieć, piszecie do mnie, przedstawiacie jak jest i ja to puszczam w eter po to, żeby sobie porównać, czy coś się zmienia, czy coś się nie zmienia. No tym razem dostałem maila od byłego żołnierza zawodowego, czyli teraz żo- żołnierza rezerwy pasywnej. osiem lat w wojsku był i no generalnie tak, pozytyw, na pozytywnie, po, pozytywnym aspektem był, było podejście żołnierzy zawodowych do szkolenia. To jest oczywiście na plus, ale nie będę wyjawiał jednostki wojskowej, ponieważ było troszkę minusów, jeżeli chodzi o koordynację, jeżeli chodzi o mundury oczywiście, no i ten ogólnowojskowy burdel. No ale to zaraz sobie, yy, zaraz Wam to oczywiście przedstawię. Ci, co się zastanawiają, czy jechać, czy nie jechać, bo tutaj kolega stwierdził, a pojadę, zobaczę, czy coś się zmieniło, czy coś się nie zmieniło, pogadam z kumplami, może będzie fajnie. No, było nie najgorzej, pozytywne wrażenia, mimo że yy, tutaj akurat kolega trafił na poligon, aczkolwiek na koniec stwierdził, że sorry, następnym razem się z wami nie bawię. Przyślecie zaproszenie, to ja się zbadam. Niech lekarz oceni mój stan zdrowia. Także to jest jedna opcja, jak się zwolnić z obowiązkowych ćwiczeń rezerwy, to po prostu zbadać się swój stan zdrowia. Inna opcja to jest na przykład dostajecie kwit, no to możecie napisać wniosek do W C R u o, o to, żeby was wysła, wys, wysłali na komisję lekarską, czy nadal możecie brać udział w takich ćwiczeniach. Bo dwadzieścia lat temu to i może mieliście kategorię A, a teraz w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu, czasami sześćdziesięciu lat już bardzo wiele osób już się na kategorię A nie kwalifikuje. Więc w momencie otrzymania wezwania na ćwiczenia odwołujecie się ze względu na stan zdrowia i od razu wniosek do, na komisję do W C R u. Do, ta, do, na komisję, na rejonową wojskową komisję lekarską, do W C R u wys-, wysyłacie, oni powinni was skierować. Ale jeżeli was nie skierują, to oczywiście możecie maila do mnie napisać i będziemy już teraz W C R-y niektóre z nazwy podawać, kto, gdzie, jaką patologię uskutecznia. Oczywiście jest jeszcze jedna opcja, można pójść też w demografię, przyczynić się do poprawienia demografii Polski i sobie Zrobić dziecko, ponieważ jeżeli macie, opie-, opie-, no nie macie, jeżeli opiekujecie się dzieckiem do lat ośmiu, to zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny jesteście zwolnieni ze służby wojskowej, czy to takiej, innej <laughs> i tak dalej. Także to też możecie się przyczynić pozytywnie na być, być patriotą, płodzić dzieci. Oczywiście tak pół żartem, pół serio, nie? No ale jeżeli chodzi o zwolnienia, to nieraz mówiłem. A jeżeli chodzi jeszcze tutaj odnośnie żołnierzy rezerwy, tych ćwiczeń, w opisie pod filmem macie darm-, darmowy poradnik, nieformalny poradnik rezerwisty, który możecie sobie za darmo pobrać w P D F-ie i dowiedzieć się mniej więcej, jak to wszystko wygląda, jak się zwolnić, jak pisać pewne kwity odwołania, jak otrzymać pieniądze za, za te ćwiczenia i tak dalej. Na początek jeszcze przypomnę, kciuk w górę, komentarz taktyczny, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a, subskrypcja, udostępnienie, no i minuta przerwy reklamowej i lecimy z koksem. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi, jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy myślnik p p p kropka p l, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Ok, czytamy sobie relacje z ćwiczeń żołnierzy rezerwy. I kolega pisze tak. Czołem, panie poruczniku, oglądam pana filmy od jakiegoś czasu i zgadzam się w stu procentach z tymi ćwiczeniami rezerwy. Dzisiaj takie ćwiczenia zaczęły się w... I tutaj wykropkowałem, nie ujawniamy, ponieważ no niestety te relacje są bardzo zbliżone i niestety mon nie działa nie tylko w jednej jednostce, nie tylko jedna jednostka jest gdzieś tam, nie realizuje tego w takim stopniu, jak, jak, w jakim to żołnierz rezerwy by oczekiwał.
Dostałem wcześniej wezwanie, a że byłem zawodowym osiem lat, to mówię sobie, pójdę, pogadam z kolegami, co, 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 co są w służbie, zobaczę, co tam słychać. Miałem nadzieję, że faktycznie odpocznę od życia codziennego, a tu się okazało po przybyciu, że z planowanych dziewięćdziesięciu chłopa przyszło dwudziestu czterech. Oj, jak mi przykro. No co to się stało? Powo- mon powołuje dziewięćdziesięciu, a przychodzi dwudziestu czterech? No to jak my na tą wojnę się szykujemy? To ciekawe, czy jak dostanę, jak, czy, czy jak ogłoszą mobilizację, to ilu się zgłosi? A ilu rzuci kwitem? <laughs> Ilu się zwoli? Nie, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. No to czemu dwudziestu czterech z dziewięćdziesięciu? No zacznijcie zmieniać tą armię, zacznijcie ludzi szanować przede wszystkim i z nimi rozmawiać. A nie wy traktuj mon, czyli mon, wy w sensie mon, tak? Z ministrem obrony narodowej na czele. Traktuje, traktujecie ludzi jak bandę frajerów, bandę niewolników, którym napiszesz przyjdź, masz się zgłosić, tu i tu termin. A może warto z ludźmi porozmawiać czasami? Kiedy panu by pasowało? Dziękuję, przepraszam, do widzenia, proszę nowe buty, proszę nowy mundur. A nie, stare buty, stary mundur, wszystko używane. Macie jeszcze jakąś tam poduszkę brudną i śpicie sobie na, w tym syfie. No to nie, sorry bardzo. Nie ze mną te numery. Eee, czytamy dalej. A kiedy zaczęła się cała kwitologia, to wyszło, że dzisiaj, w dniu przyjęcia, jedziemy na poligon. Każdy z nas ma tylko po kilka rzeczy osobistych i nie spodziewaliśmy się takiej muki. No i to jest, yy, przepraszam bardzo, ale to rzeczywiście jest, no to, to, to mówię o szacunku. Wzywacie żołnierzy, to dajcie im taki sprzęt, dzięki któremu spokojnie będą mogli egzystować na poligonie, albo przynajmniej wyślijcie do żołnierza razem z wezwaniem instrukcję, co powinien ze sobą zabrać, bo jedzie na poligon. No bo niestety, no, na poligonie, zwłaszcza w listopadzie, w tych miesiącach jesienno-zimowych, to są różne warunki. Wypadałoby zabrać na przykład bieliznę termoaktywną. A co zabrać do wojska, to macie, już nie będę tego tematu rozwijał, macie w tym nieformalnym poradniku rezerwisty, który jest do pobrania w opisie pod filmem. Także tutaj oczywiście no, pan w W C R-ze siedzi, no niektórzy z W C R-u to nigdy nie byli na poligonie, nigdy nie byli w jednostce liniowej, tylko są po prostu urzędnikami w mundurze i są od wysyłania papierków do żołnierzy rezerwy. Niestety, nie mówię, że wszyscy, bo znam bar- bardzo wielu oficerów, podoficerów służących w wojskowych centrach rekrutacji, którzy mają za sobą no, bogate doświadczenie z jednostek liniowych i wiedzą, Co z czym się je. No ale poligon od wtorku do soboty, co też jest ciekawe, bo kto niby ma nas rozliczyć w sobotę. Od wtorku do soboty, czyli te kilka dni, no można wytrzymać, ale rzeczywiście gdyby warunki były niesprzyjające, to warto ze sobą pewne rzeczy zabrać. Mundury oczywiście, że używane, buty także, ale ja dostałem nowe, tylko dlatego, że znam mundurowca. <laughs> Czyli można. Zobaczcie, można dostać, tylko nie dają. No jak to jest? Jeden dostanie nowe, a drugi nie. Czyli są, nowe są, tylko nie wydają. Dlaczego nie wydają? Bo jeżeli się na to godzicie, żeby pobrać używane buty, bo uważacie, że to jest wielki problem dla monu, no to oni was tak traktują. Jeżeli dajecie się traktować jak niewolnicy, jak plebs, no to oni was tak będą traktować. To jest zalecenie odgórne, że żołnierz przyjdzie, macie im wydać wszystko, byle jakie używane, stare. B H T X-y, czapkę, blaszkę. W niektórych wypadkach nawet O P jeden wydają. No skoro pozwalacie sobie na to, to oni tak będą was traktować. A jeżeli przyjdziecie i chociaż wykażecie się odrobiną asertywności i powiecie, że nie, nie przyjmę tych butów. Proszę rozkaz na piśmie, że ten but jest akurat przebadany, coś tam wyprany, czy co oni tam robią, zdezynfekowany. Rozkaz na piśmie, że ja po poligonie spędzonym w tym bucie nie doznam urazu. A każdy ortopeda, podejrzewam, że wypisze, że chodzenie w używanych butach może powodować uraz stawów. Zwłaszcza w tych butach wojskowych, gdzie są wyprofilowane pod, pod inną nogę i teraz ja mam chodzić kilkanaście kilometrów na poligon z powrotem, fikołki robić cały dzień, bo jak wstaniesz w wojsku o godzinie szóstej, to do dwudziestej drugiej jesteś w tych butach. Tam nie ma rozluźnienia. No może po piętnastej trzydzieści, no ale po południu też są zajęcia. I co? szesnaście godzin w jednych butach używanych przez kogoś, ktoś dostał nowe i nawet tydzień czasu je użytkował. Tydzień czasu, codziennie przez szesnaście godzin. Wyprofilował sobie ten but pod swoją stopę. I teraz ty dostajesz te, ten but. Niech się wypowiedzą lekarze. Jak to wpływa na zdrowie, jak to wpływa na stawy. No ale jak sami chcecie, to sami tak macie. Nie przyjmować. No chyba że lubisz, no to ja tam nie będę wnikał, co kto lubi, nie?
Beryl w wersji A, średnia wieku około czterdzieści, więc nie ma dramatu. No nie ma dramatu, nie ma dramatu, bo tak jak yy, kiedyś już całkiem niedawno, chyba w tamtym roku, mówił generał Kukuła, że diamencików naszych nie będziemy ruszać. Jak w razie wybuchu konfliktu zbrojnego diamencików, czyli młodych do trzydziestego roku życia nie ruszamy. No to, to takie same rozumowanie na Ukrainie. Zełenski też wzywa czterdziesto-pięćdziesięciolatków, mobilizuje, a do dwudziestego szóstego czy siódmego roku życia mobilizacji nie ma. Czy to jest dobre? Może tak. Ale jeżeli chodzi o ćwiczenia żołnierzy rezerwy, no to warto by wzy- wzywać tych, tych diamencików. Żeby te pizdusie w rurkach też się czegoś nauczyły. A nie, kurde, stary chłop, kurde, ojca wzywają, ojciec pięćdziesiąt lat dostaje wezwanie na szkolenie rezerwy, a dwóch chłopów dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć lat sobie siedzą. Ty ojciec, wyślij pocztówkę z wojska. <laughs> Ty ojciec, wyślij zdjęcie jakieś. <laughs> Kabaret robicie, naprawdę kabaret robicie. Całe szczęście, że ten poligon, że na ten poligon jedziemy z ogarniętym chorążym, to nie zginiemy. Tak, podstawa to jest ogarnięty szef kompanii. Nawet dowódca kompanii nie musi być ogarnięty, ale szef kompanii jest ogarnięty, to będzie i spanie, będzie i ciepło, będzie i czysto, będzie dobre jedzenie. A jak będzie trzeba, to nawet będzie można się napić. Wody oczywiście, żeby nie było. I tak koczujemy na świetlicy od dziewiątej rano, a już jest piętnasta pięćdziesiąt, kiedy to piszę. Czekamy na autokar, jaki ma nas zawieźć. No to dobrze, że nie autokar z, mię- z miękkim dachem, także tutaj komfortowe warunki autokarem na poligon, a nie starym. Nikt nie wie, o której on będzie, ale bezpiecznik czasowy jest ważny. Tak, bezpieczniki czasowe w wojsku, podstawowa komenda w wojsku czekać, więc czekali na autobus. Już nam zapowiedzieli, że nie będzie strzelania, bo nie ma amunicji. Jo, pięknie. Halo. To jest standardem tym, to teraz już się chyba, teraz to już chyba jest standard, że jak się idzie na szkolenie żołnierzy rezerwy, to amunicji po prostu nie ma. Bo magazyny puste. Bo Tusk z Kaczyńskim oddali wszystko na Ukrainę. No to szkolimy się online. To kupcie może komputery. I tam wgrajcie jakiegoś Battlefielda albo jakąś inną grę. I niech sobie siedzą ci żołnierze przez tydzień czasu, osiem godzin dziennie grają w Battlefielda. Przyjemnie spędzą czas. Może trochę taktyki się nauczą. Może to jest jakaś myśl.
Bezpiecznie już zapowiedzieli, strzelanie będzie. Ale za to mamy mieć przemieszczenia w nocy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł dla chłopów, którzy na co dzień takich fikołków nie robią. Co się będzie działo na poligonie, to napiszę w piątek. Czołem i życzę wytrwałości w kopaniu się z tym betonem. Ja to, to się nie, nie kopię, ja to bardziej to wyśmiewam, wyszydzam, trochę się pośmieję. Na szczęście w tym już nie uczestniczę. Mogę przedstawić, w jakiś sposób pomóc, bo jakby nie patrzeć, ten, te nasze filmy, moje, chorążego yy, Siergieja, jakoś mają pozytywny odzew. Może nie każdy nas lubi, ale to ci, którzy lubią beton, to nie lubią nas. No tak to już, tak to już jest. No i oczywiście drugi, drugi mail też doszedł do mnie. Witam panie poruczniku i do, doczekaliśmy się piątku. Poligon osobiście zaliczam na plus. We wtorek dojechaliśmy, krótki poligon, tak jeszcze raz przypominam, od wtorku do soboty. We wtorek dojechaliśmy około dwudziestej na poligon na Drawsko. Yy, dokładnie, no tam gdzie dokładnie, to już bez znaczenia. I tu pierwszy szok. Nie ma namiotów ani obozowiska. I teraz sobie myślicie, pewnie spali pod, yy, pod tym, pod drzewem. Że tak jak pojechali chłopaki na, yy, na granicę, nie? Te zdjęcia z granicy, pamiętacie, że gdzieś tam pod drzewami koczowali, bo nic nie przygotowane? No nie, tu zaskoczenie. Teraz są mega nowe i wybudowane dla Amerykanów budynki. Pokoje czteroosobowe, łóżka, każdy ma swoją szafę i łazienki też niczego sobie. Ogólnie plus. No ogólnie plus, że są Amerykanie, bo gdyby Amerykanów nie było, to u nas by była nadal komuna. A tak to dla, Amery- dla Amerykanów wybudowali, to nasi żołnierze mogli z tego skorzystać. Ale ogólnie dla Amerykanów. Tak, zgadza się. Wybudowali na poligonie. Dobrze, że to chyba Amerykanów nie było, bo jakby Amerykanie zajęli, to oczywiście nasi by, sta- by, by spali yy, jak, jak ci bezdomni w Stanach Zjednoczonych na, na tym, na, na ulicy chyba. Albo w namiotach jakichś. Najlepiej swoje namioty zabrać jeszcze, nie? Ale dobra, no nie ma co się czepiać. Warunki super, jak widzicie. Ale to też by było fajne, nie? Gdyby na przykład, tak, tak, tak sobie teraz myślę, że W C R mógłby zachęcić żołnierzy rezerwy do tego, żeby przyjechali. Na przykład wysyłają y, wezwanie na szkolenie rezerwy na tydzień czy dwa tygodnie, nie wiem, na pięć dni. Tych dwu, dwu, te dwudniowe to wysyłają tych, co, tym, co nigdy nie byli w wojsku. Dwudniowe szkolenia polegają na tym, że w, w sobotę przyjeżdżasz, przyjeżdżasz, wydają mundury, w niedzielę przysięga i do domu. <laughs> No ale to jest już inna, inna patologia. Ale fajnie było, jakby ten W C R właśnie wysyłał te wezwania i na przykład mówił, że przedstawiał plan. W poniedziałek robimy to, we wtorek wyjazd na poligon, zajęcia takie, takie, a takie. Strzelanie, jeżdżenie, robienie fikołków, Nie wiem, walka wręcz, rozpoznanie, bytowanie i, i odbytowanie, jak ktoś lubi i tak dalej. I będziecie robili to, strzelali z tego, jeździli tym i tym. Warunki będą takie a takie. Jedzenie trzy razy dziennie, w porządek dnia można też żołnierzom podesłać, żeby oni wiedzieli, żeby oni nie jechali w ciemno, nie? Bo ja na przykład tak lubię, żebym, ja lubię mieć plan, zobaczyć, co mnie czeka i podjąć decyzję, czy w lewo, czy w prawo. Być może mnie by to przekonało, jakbym dostał jasny plan. To planujemy, to będziemy realizować, takie będą posiłki, to będziemy jeść. Będziemy mieli na przykład jedzenie na stołówce, albo śniadania na stołówce, obiad, kolacja w polu, zimne, bo szef się spóźni z dowiezieniem. No to wiemy, w co gramy. Gramy w otwarte karty. I wydaje mi się, że wtedy więcej osób by przyjechało niż te dwadzieścia cztery na dziewięćdziesiąt. I wtedy wojsko by miało sukcesy. Ale chyba w wojsku jest wstyd przyznać się, co będzie, co będą tam realizować. Bo w wielu wypadkach jest po prostu idźcie do lasu, nie pokazujcie się, realizujemy pluton w niewoli. Bo nie ma amunicji, bo nie ma instruktorów, bo nie ma żołnierzy zawodowych, nie ma się wami kto zająć. Zajmijcie się sobą sami. Idźcie spać, prostujcie sprężyny, bądźcie cicho. Nie róbcie problemów, to my wam też nie będziemy robili problemów. No jakieś rozwiązanie jest. Wtedy w planie jest zapisane, że zrealizowano. Konspekty są pod, przez dowódcę podpisane. Przyjedzie kontrola, kontrola nie kontroluje zajęć. Bardzo rzadko, wiecie, kontrola nie zawsze ma czas przyjechać wtedy, kiedy są zajęcia. Jak przyjedzie kontrol, no to będą kontrolowali, o jakie ładne konspekty, jakie zajęcia, tutaj żołnierz robił natarcie, wskakiwał do wozu, wyskakiwał, strzelał z tego, z tamtego, takie strzelanie, takie strzelanie, walka wręcz, bytowanie, nauka rozpalania fajki pokoju. No i w konspekcie, to co jest w konspekcie, to wszyscy uważają, że było. No a czy było, to różnie bywa. Lecimy dalej. W środę, pierwszy dzień i poszliśmy w teren. Wyszło siedemnaście kilometrów i ognisko, ale w używanych butach i dopasowanych do innej stopy. Nie, nie było lekko. Jednak każdy dał radę zgodnie z wojskowym hasłem pierdol i się śmiej, rano będzie mniej. I dzień zleciał. Sobie, chcecie, to sobie hasło zapiszcie, bo hasło jest dobre. Ja już o tym haśle zapomniałem, ale rzeczywiście może na koszulkę warto wrzucić.
<laughs> Hasło, hasło na koszulkę. E, dobra. Czwartek były zajęcia ze sztuki walki, uderzenia w tarcze i ogólnie zabawy siłowe. Brak uwag. Piątek były zabawy z bronią, postawy strzeleckie i, i jazda T R I dla chętnych. Chłopy po, dwudziestu, po dwudziestu latach przyszli do rezerwy i największa atrakcja była właśnie dla nich, ale chyba po to są takie wezwania. Co to jest T R I? To jest transporter rozpo-, rozpoznania inżynieryjnego, taki pojazd na gąsienicach. Tam chyba siedmiu chłopa wchodzi. Także pojeździli sobie, pojeździli. Tylko ja jeszcze raz się pytam, czy, czy na tym to polega. Oczywiście, było fajnie, sympatycznie, odświeżyli sobie znajomości, yy, trochę pojeździli, nie postrzelali, no bo amunicji nie było. Zresztą kolega pisze, strzelania niestety nie było, bo połowa wojska Beryla widziała pierwszy raz na oczy. Beryl to jest to samo, co praktycznie to samo, co kałach, tylko ma mniejszy kaliber. Także tu obsługa beryla i obsługa kałacha jest praktycznie taka sama. W berylu macie przełącznik rodzaju ognia, można strzelać krótkimi seriami. Także tutaj nie powinno, to, to jest kwestia, że nie było amunicji. A nie to, że pierwszy raz widzieli beryla. No co to za różnica? Zgrać muszkę ze szczerbinką w berylu, a w, w tym, w kałachu. Magazynek podpina się tak samo, odbezpiecza się tak samo, przeładowuje się tak samo, spust jest w tym samym miejscu, postawa strzelecka taka sama. No tu nie, nie ma kombinacji żadnych. Także tutaj szkolenie bardziej po, powinno być pod kątem danej specjalności. Wzywacie żołnierza, który jeden jest, załóżmy, ma specjalność celowniczy, drugi y, ma specjalność strzelec, trzeci y, kierowca, no to w takich kierunkach powinno się ich szkolić. A nie wszystkich na pałę, a pojeżdżą sobie y, transporterem, tutaj postrzelają, rozpalimy ognisko, wszyscy będą zadowoleni. No tak, wszyscy są zadowoleni. Poszli, poddychali świeżym powietrzem, przeszli się po lesie, kiełbaski upiekli, transporterem się przejechali, pośmiali się. No jest fajnie, no fajnie było, no. Tylko że czy na tym powinno polegać szkolenie żołnierzy rezerwy? Pytanie. Jutro, czyli w sobotę, wracamy prywatnym autokarem. Prywatnym w sensie nie, że ich autokarem, tylko prywatnym znaczy nie monowskim, tylko wojsko wynajęło prywatny autokar, żeby ich przewie- przewieźć. O to chodzi. Planowo o dziewiątej rano wyjazd. Podsumowując, nie mogę narzekać na zajęcia i wytapianie, i wytapianie czasu na poligonie, bo i tak tu byliśmy, więc lepiej coś robić niż trolić na kompanii. Chorąży bardzo sprawnie i z jajem dowodził, kadra też była ogarnięta. Żołnierze zawodowi, których pamiętam z czasów służby, dostali awanse w różnych korpusach, co mnie cieszy, bo, bo pamiętam, jak kiedyś blokowali etaty. Yy, tak, bo porobili, bo kiedyś nie, nie było tych widełek, a teraz porobili widełki, że na jednym stanowisku można być na przykład porucznikiem i kapitanem. Na przykład na stanowisku dowódcy plutonu może być podporucznik, porucznik, na stanowisku dowódcy kompanii porucznik, kapitan.
Także te i, i, i na stanowiskach podoficerskich tak samo. Niestety też kilku dobrych podoficerów i oficerów jest już w cywilu, bo ich wkurwili. Ale zgodnie stwierdzali, że w wojsku jest coraz gorzej. Niestety. Niestety też to widzę. Od siebie dodam, że drugi raz już nie dam się wydymać i na kolejne ćwiczenia w rezerwie będę chory. Bo jednak takie branie ludzi na siłę jest totalnie bez sensu, mimo że czasem, mimo że czasem może być fajnie. Pozdrawiam. Ja też serdecznie pozdrawiam. Na koniec yy, kciuk w górę, komentarz taktyczny, kropka taktyczna, subskrypcja, udostępnienie. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Można kupić koszulkę. Kto nigdy nie był w wojsku, może sobie wykupić kurs online wojskowy. Serdecznie dziękuję za oglądanie, za, za uczestnictwo w tych kursach i, i odwiedzenie sklepu. Na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.